Wszyscy cieszyliśmy się z tego wejścia do Unii Europejskiej. Pokrywaliśmy w tym wejściu ogromne nadzieje na rozwój naszych miast, naszej wsi, naszego rolnictwa, ale z drugiej strony też pełne obawy, czy się uda, czy będziemy potrafili po te środki korzystać, czy będziemy je umieli wykorzystywać.
Czas pokazał, że Polak potrafi, że mankamentów jest mniej niż pozytywów. Właśnie tym pozytywnym aspektom obecności Polski w Unii Europejskiej poświęcona była konferencja informacyjno-podsumowująca 20 lat polskiej wsi w strukturach unijnych. Gospodarzem wydarzenia był zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Ziemi Sandomierskiej w Sandomierzu Mokoszynie.
Chcemy uświadomić też naszym uczniom, jak i osobom, które tutaj dzisiaj spotkały się z nami, jaki wkład, jeśli chodzi o działalność Unii Europejskiej, Unia miała dla polskiej wsi. Jeśli chodzi o właśnie programy wszelkiego rodzaju, bo sądzę, że najbardziej pesymistycznie, jeśli chodzi o wejście Polski do Unii Europejskiej, odnosili się rolnicy. I teraz jest z perspektywy tych 20 lat, jak to wygląda, co zyskała polska wieś, wchodząc do Unii Europejskiej.
Rocznica członkostwa jest powodem do świętowania, bo dziś trudno sobie wyobrazić Polskę poza Unią. Obecność zaowocowała całkiem sporym zastrzykiem pieniędzy i rozwojem.
Wszyscy ci, którzy już są w tej Unii, przyzwyczaili się, że jesteśmy, to wiedzą. Te płatności, które spłynęły wraz z tym, że przystąpiliśmy do Unii Europejskiej, są tak duże, że mogliśmy i udoskonalić indywidualne gospodarstwa rolne, ale dostosować w ogóle te gospodarstwa rolne do standardów Unii Europejskiej. Mogliśmy, jesteśmy już konkurencyjni w stosunku do gospodarstw tych, którzy są na Zachodzie. W żadnym wypadku nie ustępujemy im, a jednocześnie możemy nawet powiedzieć, że mamy lepsze te wyposażenie niż w wielu gospodarstwach na Zachodzie. To właśnie to jest tylko to, że weszliśmy do tej Unii, że potrafiliśmy skorzystać z tych pieniędzy unijnych.
Wszyscy uczestnicy edukacyjnego spotkania jak jeden mąż podkreślali, że to polska wieś była i jest największym beneficjentem członkostwa Polski w Unii. Przemiany, jakie zaszły na wsi, postęp technologiczny, widać gołym okiem.
Piękne podwórka, ukwiecone, tylko jedna wada, że dzieci nie znają zwierząt ani ptactwa domowego.
Wieś i rolnictwo jest największym beneficjentem wszelkich programów i funduszy wspólnej polityki rolnej. Zmiany zaszły olbrzymie. Ja pamiętam, gdy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej w roku 2004, jak wyglądały nasze gospodarstwa, ich wyposażenie, też nasadzenia, jakie mieliśmy wtedy, też bazę przechowalniczą.
Te 20 lat to olbrzymi skok, jeśli chodzi o nie tylko sandomierskie, ale też nasze krajowe polskie rolnictwo. Głównie też jeśli chodzi o napływ środków z przeróżnych programów pomocowych. No jest to dobrze wykorzystany czas. Może być tak i też są takie głosy, że obecność w Unii to również wspólny rynek, tak? Czyli też otworzyliśmy się na napływ towarów z innych krajów, z Unii Europejskiej, ale do dziś Polska odnotowuje ten bilans bardzo, bardzo dodatni, czyli więcej eksportujemy naszych towarów rolno-spożywczych na rynki inne, jak też do nas przypływa.
Ci rolnicy, którzy skorzystali, chcieliby jeszcze więcej korzystać, zobaczyli, jak dobra jest wspólnota, że można wymieniać ten towar, że linie technologiczne można wymieniać, że zawsze coś dzieje się nowego w gospodarstwach, a jednocześnie jest ta zdrowa konkurencja z gospodarstwami z zachodu i co nas cieszy, często tą konkurencję wygrywamy, bo ta żywność polska jest tak naprawdę ceniona na świecie.
Ta wieś się bardzo mocno doposażyła. Tą transformację przeszły przede wszystkim poprzez modernizację. Mamy nowoczesny sprzęt, świetnie doposażone gospodarstwa. Możemy konkurować na rynkach zachodnich, poszukiwać nowych rynków zbytu, ponieważ nasze produkty dzisiaj są bardzo wysokiej jakości.
Postęp cywilizacyjny, jaki dokonał się w ostatnich 20 latach, na własnej skórze odczuli mieszkańcy sandomierskiej wsi. Jak grzyby po deszczu powstają obecnie finansowo wspierane organizacje pozarządowe, które są inspiratorami i organizatorami życia społeczno-kulturalnego.
Na pewno jest dużo więcej możliwości dla młodych ludzi, dla młodych rolników, dla nas kobiet, które możemy bardziej wyjść do ludzi, mieć więcej czasu dla siebie, na przykład właśnie poświęcać to uczestnictwem w kole kobiet.
Koło Gospodyń Wiejskich obudziło wieś, naszą wieś i nie tylko naszą wieś. Mamy cel, mamy gdzie wyjść, mamy co robić. To jest potrzebne dla nas i dla naszych bliskich.
No, ja to widzę duży rozwój, nawet miejscowości Gierlachów. Mamy już drogi, mamy pięknie wyremontowaną szkołę, buduje się dla nas w tym roku świetlica wiejska, bo nie było, też ze środków pozyskanych. Ta remiza strażacka obok, kupiliśmy działkę. No jako jedna, to dopiero za przyczyną koła gospodyń się zadziało.
Na członkostwie zyskała także Sandomierska Szkoła Rolnicza.
My korzystamy też z programów unijnych. Mieliśmy już i Powera, i mieliśmy Erasmusa, i mieliśmy też regionalne programy operacyjne, jeśli chodzi o organizację staży dla uczniów, takich szkoleń, kursów, certyfikatów, zdobycia nowych certyfikatów w zakresie nowych umiejętności.
I sądzę, że też ostatnio jesteśmy w programie związanym z KPO, budowa i powstanie u nas przy naszej szkole branżowego Centrum Umiejętności Ogrodniczych. Także staramy się uczestniczyć na bieżąco w programach, które są oferowane szkolnictwu, podnoszeniem tych umiejętności zawodowych. Także tutaj Erasmus, częste wyjazdy, mamy akredytację na 7 lat i uczniowie wyjeżdżają na praktyki zawodowe do Grecji, Włoch. Obecnie szykujemy się na wyjazd do Francji.
Organizatorzy zadbali o stronę informacyjno-naukową, a panie z kół gospodyń o pyszny posiłek. Jerzy Strzyż, STV Info.